Ktoś, kto lubi czytać takie historie wojenne, partyzanckie, opisy walk, to tą książkę, tą książkę Tadeusza Orkana-Łęckiego Nad Wierną Rzeką będzie czytał z zainteresowaniem, trochę z uśmiechem i z politowaniem miejscami, ale w sumie to jest to no, fajne opisy, książka przygodowa, jest opis bardzo ładnie napisana, jest bardzo dobrym językiem, wartkim językiem. Opisane są mm, walki partyzanckie. Nie wiadomo, ile w tym prawdy, oczywiście pewnie przesadzone to wszystko. Dzisiaj to tak już jest. Pod potrzeby zbowidowskie przecież było pisane, a więc musi być dużo trupów po stronie niemieckiej, dużo, dużo mm, sprytu i odwagi po stronie chłopskiej. Bo książka pisze o partyzantce chłopskiej, o armii ludowej. Czasem tam wspomina y, jedną czy dwie, no więcej, ze trzy bitewki lokalne stoczone przez A K i B H, Armię Krajową. Akurat tu podaję bitwę, przykład bitwy, w której akopcy zostali zmasakrowani przez, przez Niemców. Partyzanci akopcy. Tak, w sumie to bardzo fajna książka, ale jest w niej też mnóstwo opisów i mnóstwo, no dużo opisów i scen, no śmiechu wartych, takich infantylnych, pisanych rzeczywiście na podstawie wyczytanych rzeczy w aktach zbowidowskich albo usłyszanych bezpośrednio, on tak tu pisze sam, ten autor sam mówi, że tam gdzieś na końcu pisze, opisuje, skąd ma taką wiedzę z własnej pamięci, z tego co pamięta, oraz z opowiadań, z relacji złożonych mu przez samych uczestników tych wydarzeń. No i jest tam opisany, jest rozdział opisujący męstwo i spryt i patriotyzm tych kobiet wiejskich. Ale na podstawie relacji składanych na potrzeby zbowidowskie. A ZBOWiD, to słowo, ten rzeczownik ZBOWiD, sama nazwa ZBOWiD, ten skrót powstał z, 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 to jest zlepek pierwszych liter słów nazwy związku. Związek Bojowników o Wolność i Demokrację. Jak weźmiesz pierwsze litery z tych słów, ustawić jedna za drugą, to właśnie takie słowo się utworzy: ZBOWiD. Na potrzeby Zbowidu yy, opracowywano różne ciekawe historie, waleczne historie. I tu na przykład podany jest opis mm, dwóch kobiet ze wsi, które chciały też być członkami Zbowidu. A dlaczego członkami Zbowidu? No to dzisiaj się już nie pamięta, ale tak było, że w pewnych latach, mniej więcej w połowie Gierkowszczyzny, <clears throat> każdy kombatant, każdy członek, no kombatant, czyli członek Zbowidu po pierwsze, musiał, musiał być, musiał być członkiem Zbowidu, miał pewne przywileje kombatanckie. Były emerytury i renty kombatanckie, były dodatki kombatanckie do emerytur i do rent, więc opłacało się, no złotówkowo, wartościowo, opłacało się być członkiem Zbowidu. Ale żeby do Zbowidu się dostać, trzeba było mieć jakiś ciekawy życiorys partyzancki. Trzeba było pokazać jakiś udział, chociażby drobny, nieznaczny, ale udział w walce wyzwoleńczej, walce partyzanckiej. Oczywiście dokumentów pisanych na to prawie nie było, ale wystarczyło poświadczenie, nie wiem, chyba trzech osób, nieważne kto, mógł to być ktoś z rodziny, mógł to być sołtys, sąsiad, mógł to być szwagier, wujek, brat stryjeczny, ktoś z rodziny. Poświadczenie trzech osób i takie oświadczenie poświadczone przez te trzy osoby było dokumentem, które uprawniało do zapisania się do Zbowidu i potem do czerpania korzyści zbowidowskich. I w książce tej Tadeusz Łęcki opisuje też patriotyzm kobiet walczących z okupantem, z Niemcem. Jest tam na przykład taki opis, no, do dupy niepodobny, niewiarygodny, przecież aż widać, że to jest bzdet i bzdura, nie, nie, nierealna, ale dwie kobiety podobno chciały przysłużyć się sprawie, przysłużyć się walce z okupantem i zrobić tak potężne spięcie na linii wysokiego napięcia, żeby huta, bo to było w Ostrowcu, pod Ostrowcem, żeby huta Ostrowiec i inne zakłady pracy produkujące na potrzeby okupanta miały chociaż dzień albo dwa dni przerwy. A załoga Polska, załogi polskie, polscy robotnicy, żeby mieli chociaż dzień wolnego.
No jak takie spięcie zrobić? No, trzeba by zarzucić coś, zewrzeć dwa kable wysokiego napięcia. No i poszły po ten transformator wysokiego napięcia i nie wiedziały, co zrobić. Wymyśliły, że dobrze byłoby jakiś łańcuch, taki krowi łańcuch zarzucić na te, na te, na te grubaśne kable i łańcuch zrobić zwarcie, spięcie, wszystko szlag trafi, będzie co najmniej dzień albo dwa dni. <clears throat> Dwa dni przerwy w dopływie prądu. I taki opis podały do Zbowidu. I zostały przyjęte. Ale nikt wtedy z tych zbowidowców, akceptujących takie bzdury, nie wiedział albo nie chciał wiedzieć, <clears throat> że przecież każdy duży zakład, a zwłaszcza zakład produkujący na potrzeby wojenne, ma zasilanie w energię co najmniej z dwóch niezależnych kierunków. No właśnie na wypadek takiej, takiej bzdurnej czyjejś dywersji. A po drugie, no łańcuch. A jak chciały zarzucić taki łańcuch na dwa, przynajmniej dwa, ale dwa to też niewiele daje. To są przecież cztery kable, to przecież to jest przecież prąd trzyfazowy. No to ten łańcuch musiałby mieć, nie wiem, ze trzydzieści metrów. Jeżeli każdy metr waży chociażby tylko dwa kilo razy trzydzieści metrów, to jest sześćdziesiąt do prawie stu kilogramów. Weź takie dwie rusałki, niech one to zarzucą tak wysoko, no bo to wysokie napięcie. No, nie da rady. Ja to widzę blado, blado widzę. Już pomijam to, że, że tam są przecież trzy kable, trzy potężne przewody idą, cztery nawet, nie jeden i nie dwa. No, tyle było w tym prawdy, co, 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 co śmichu raczej. Co śmichu. Ale do Zbowidu zapisano. Jakieś tam przywileje zbowidowskie zapewne miały.